Gdy chcesz rozwijać marketing w swojej firmie i docierać do nowych potencjalnych klientów, to co robisz za każdym razem? Za każdym razem wykorzystujesz słowa. I będą to słowa w formie wpisów blogowych, treści na social mediach, będą słowa używane w długich i krótkich treściach wideo oraz w ofertach czy e-mail marketingu. I dzisiaj porozmawiamy sobie o content marketingu w B2B, czyli jak za pomocą słów stworzyć całą strategię content marketingu, aby rzeczywiście móc pozytywnie wpływać na nowych odbiorców. Korzyści jest oczywiście wiele, można by długo o tym opowiadać, ale nie dzisiaj. Dzisiaj opowiem Ci o konkretach, więc zaczynajmy. Cześć, Dawid Bagiński z tej strony, witam Cię na kanale Wyższy Poziom Biznesu. Na tym kanale rozmawiamy o sprawdzonych i praktycznych strategiach do rozwoju biznesu, działu marketingu i działu sprzedaży w Twojej firmie. Content marketing w B2B. Niby takie proste, prawda? Nic bardziej mylnego. Większość osób tak naprawdę dopiero odkrywa, jak profesjonalnie robić content marketing w B2B w swojej firmie. Dla większości tworzenie treści kojarzy się z działaniami SEO. To stop, to zupełnie nie o to chodzi. Content marketing skupia się na zupełnie innych rzeczach, a cała strategia, no to już całkiem zaawansowane działanie. Więc w dzisiejszym odcinku odkryjmy kilka ważnych elementów, abyś mógł swoją firmę i content marketing wznieść na dużo lepszy poziom. Czym dokładnie jest content marketing? Jest to nic innego jak proces tworzenia, produkcji, dystrybucji treści, które mają za zadanie dotrzeć do potencjalnych nowych klientów, jak i również do Twoich obecnych klientów. Cała strategia content marketingu najmniej ma w związku z tym, że siedzimy i piszemy jakieś treści, bo to już jest etap wykonawczy. Cała strategia content marketingu tyczy się właśnie podejścia procesowego do realizacji takiego całego działania. A jaki jest cel tych działań? Otóż cel to jest na przykład zbudowanie świadomości marki, zbudowanie relacji z marką, zbudowanie edukacji wokół Twoich produktów lub usług, zbudowanie wyróżnienia świadomego firmy na tle konkurencji lub produktów i usług oraz przekierowanie w proces sprzedaży. Więc jak to przełożyć na praktykę? W praktyce tworzenie skutecznych strategii content marketingu w B2B polega przede wszystkim na tym, aby przemyśleć, jak krok po kroku zachowuje się Twój potencjalny klient i przygotować taki format treści oraz taki rodzaj treści oraz informacje w tych danych treściach, na przykład w artykułach albo w filmach, które odpowiadają bezpośrednio na potrzeby takiego potencjalnego klienta, odpowiadają na jego pytania lub piszą o tym, co go aktualnie interesuje. Więc jak widzisz, na pierwszy rzut oka wygląda to całkiem skomplikowanie, a jeżeli jest to pierwszy raz, kiedy o tym słyszysz, to zapnij pasy, bo teraz Ci powiem, jak najlepiej w trzech prostych krokach zaplanować właśnie całą strategię. Pierwszą fazą jest faza awareness, czyli faza świadomości. Na tym etapie celem treści jest dotarcie do nowych odbiorców w miejscach, w których oni się znajdują.
Może to być oczywiście wyszukiwarka Google, mogą to być portale branżowe, mogą to być odpowiednie grupy społecznościowe, czy mogą to być reklamy, które są publikowane do odpowiednich grup docelowych lub filmy wideo, które są publikowane na przykład na platformie takiej jak YouTube pod odpowiednie słowa kluczowe czy tematy. W momencie, kiedy projektujemy treści, aby dotrzeć do takich odbiorców i zbudować tą fazę świadomości, to tutaj bardzo istotne jest wywołanie efektu polub mnie i uznaj, że moja firma jest ekspertem w tym, co robi, oraz pokazanie tego, że my jako firma potrafimy rozwiązać aktualny problem naszego potencjalnego klienta. I pod tym kątem właśnie projektuje się różnego rodzaju treści. Nie są to jeszcze treści sprzedażowe, natomiast są to treści, które właśnie spełniają te cele, o których powiedziałem. Teraz jak takie treści zaprojektować i na co tutaj zwrócić uwagę? Przede wszystkim należy zbadać dokładnie, jakie problemy, potrzeby ma nasza grupa docelowa, czyli tą grupę musimy bardzo sobie dobrze określić. Grupa docelowa to jest nic innego jak osoby, które u nas kupują, wymarzeni klienci. I w momencie, kiedy wiemy, co aktualnie te osoby interesuje lub jaki problem posiadają te osoby, to możemy popatrzeć w to, co robi nasza firma i zastanowić się, jak te problemy możemy rozwiązać. I następnie stworzyć ciekawe treści, które przyciągną uwagę takiej osoby, aby rzeczywiście ta osoba na końcu obejrzenia takiej treści pomyślała, o, to jest ciekawe, oni mogą mi pomóc. Więc zauważ, że nie projektujemy tutaj treści po to, żeby sprzedawać, tylko projektujemy treści po to, żeby przyciągnąć uwagę jak największej ilości osób, zaciekawić i skierować ich do później kolejnych etapów naszego całego procesu czy strategii content marketingu. Jeżeli chodzi o sam format treści, to na tym etapie świetnie sprawdzają się treści wideo, w szczególności w social mediach, dlatego że treści wideo zazwyczaj charakteryzują się krótką długością i atrakcyjnym formatem, w szczególności jeżeli na tych wideo dzieje się naprawdę dużo. Oczywiście jeżeli nie jesteś osobą, która super produkuje wideo, nie ma najmniejszego problemu, wtedy po prostu skup się na treściach, które mają zdjęcie i tekst dopasowany do właśnie Twojej grupy odbiorców. Ciekawy dla nich. Faza druga, faza rozważania. Kiedy potencjalni klienci trafili już na Twoje treści na etapie świadomości, na etapie awareness, wtedy zaciekawieni chcą więcej. Więc naturalne jest to, że albo wejdą na Twoją stronę, albo na Twój profil, albo zobaczą Twoje reklamy remarketingowe, albo będą oglądać kolejne filmy i wtedy te osoby przechodzą do kolejnej fazy, fazy rozważania, czyli consideration. W tej fazie osoba jest już zainteresowana produktem lub usługą, który oferujesz. Ogląda ten produkt z każdej strony i zastanawia się, czy ten produkt będzie dla niej odpowiedni. Bada i sprawdza cenę, sprawdza funkcję tego produktu, albo design tego produktu, albo materiały, z jakich został wykonany ten produkt, lub możliwe potencjalne zastosowania lub problemy, jakie rozwiązuje ten produkt dany. I właśnie w tej fazie projektujemy treści, które mają za zadanie ułatwić przejście osobie przez ten etap rozważania i sprawić, że na końcu, kiedy osoba przeczyta nasze treści lub zobaczy nasze treści, dojdzie do wniosku, że to, co oferujemy, jest najlepsze. W tej fazie również skupiamy się na tym, aby świadomie wyróżnić nasz produkt lub usługę na tle konkurencji. Jeżeli jesteście najszybszą firmą, która najszybciej tworzy oferty, to bez problemu możecie jako ten element wyróżniający posłużyć się właśnie takim hakiem. Tak to się w marketingu nazywa. Jeżeli Twoje sukienki są wykonane z wyjątkowo trwałego materiału i są wykonane w pięknym designie, który się zdecydowanie wyróżnia na rynku, jest to unikatowy produkt, to to mogą być właśnie elementy, których będziesz używać właśnie w tej fazie rozważania. Artykuły czy treści wideo w fazie rozważania są dużo dłuższe niż treści w fazie świadomości, które mają po prostu zaciekawić. Kiedy osoba jest zaciekawiona, bardzo chętnie ogląda 15, 20 czy nawet 60-minutowe materiały wideo, pod warunkiem, że informacje w nich zawarte są rzeczywiście ciekawe. I w tej fazie warto przygotować minimum kilka treści, czyli taką serię różnych treści wideo, filmów, reklam remarketingowych, mailingów czy materiałów wideo, ponieważ osoba w fazie rozważania spędza od kilku do nawet kilkunastu dni, a w pewnych przypadkach nawet kilka miesięcy. W związku z tym trzeba się liczyć z tym, że taka osoba regularnie będzie wracać na Twoją stronę internetową czy na Twoje serwisy społecznościowe, żeby dalej edukować się i myśleć, czy Twoje rozwiązanie jest rzeczywiście dobre dla niej. I jeżeli mamy tą fazę za sobą i udało nam się pozytywnie wpłynąć na umysł odbiorcy, przechodzimy do kolejnej fazy. Faza trzecia, decyzja. W fazie trzeciej, w fazie decyzji, osoba porównuje albo kilka różnych produktów, które są do siebie podobne z jednej kategorii, albo jeden produkt, który jest taki sam, ale oferują je kilka firm. I w tej fazie decyzji osoba podsumowuje sobie wnioski, które zebrała z poprzednich faz, więc jeżeli w poprzednich faz nie masz zaplanowanych, to pewnie z automatu przegrasz z tymi, którzy to mają. Ale również w tej fazie osoby bardzo mocno biorą pod uwagę różne parametry techniczne samego zakupu, czyli jaki jest na przykład koszt, czy dostaję jakieś rabaty, co się stanie, jak mi się nie spodoba, w jaki sposób mogę dokonać zakupu, kiedy dostanę ten produkt, który kupiłem lub kupiłam, jak szybko go dostanę, co się wydarzy, kiedy produkt się zepsuje, czy kupuję od firmy godnej zaufania, czy ta firma za chwilę zniknie. To jest tylko kilka z wielu pytań, które osoby zadają sobie w procesie zakupu. I w tej fazie decyzji, aby ułatwić osobie właśnie wybór Twojej firmy, warto przygotowywać treści, reklamy remarketingowe, filmy wideo, w których te informacje przemycasz. Być może dodanie tych informacji do Twojej strategii content marketingu sprawi, że osoba właśnie wybierze Twoją firmę, a nie inną. Dlaczego? Bo prawdopodobnie inne firmy w ogóle o tym nie pomyślą. I tym sposobem dochodzimy do samego końca. Decyzja została podjęta i klient dokonał zakupu. Jeżeli fajnie przemyślałeś strategię content marketingu, prawdopodobnie potencjalny klient dokonał zakupu u Ciebie.
Jeżeli natomiast coś poszło nie tak, warto użyć specjalnych programów, które mogą przeanalizować, co się stało z takimi treściami, na przykład narzędzi do tworzenia tak zwanych map ciepła, które sprawdzają, co się dzieje z użytkownikiem na stronie, jak on czyta Twój artykuł i usprawnienie tych artykułów. Kiedy artykuły natomiast są skuteczne lub wpisy blogowe czy inne treści, to mamy do czynienia z tak zwaną konwersją, czyli osoba podejmuje pozytywną dla Ciebie decyzję i postanawia skorzystać z Twoich produktów lub usług, które Twoja firma oferuje. Jeżeli tak, to znaczy, że strategia content marketingu jest gotowa. Jeżeli natomiast po drodze na którychś etapach bardzo dużo osób odpada i rezygnuje, jest to zupełnie normalne. Wtedy należy pomyśleć o usprawnieniach takiego etapu, zrobić właśnie testy UX-owe, zrobić testy usability, zrobić heatmapy, wyciągnąć wnioski i to poprawić. Jest to zupełnie normalne, że kilka razy będziesz to poprawiał, ale tak się właśnie tworzy strategię content marketingu, która na końcu działa. Daj znać, czy w Twojej firmie brałeś pod uwagę stworzenie takiej strategii content marketingowej. Jeżeli tak, daj znać, czy ona działa. Jeżeli ten materiał był natomiast dla Ciebie pomocny, również napisz mi w komentarzu dosłownie jedno słowo super, wtedy będę wiedział, że obejrzałeś ten film do końca. Trzymajcie się i słyszymy się w kolejnym odcinku.